Pozdrawiamy z Kuala Lumpur, a dokładnie z wieży Menara. Jesteśmy na wysokości 421 metrów. No i tutaj z tej wieży rozpościera się piękny widok na tą betonową dżunglę. No wygląda to naprawdę niesamowicie. Gdzie tylko wzrokiem nie sięgnąć, znajdują się same budynki, wieżowce, mniejsze, większe. A tutaj Petronas Tower. W Kuala Lumpur naprawdę nie trzeba wydawać milionów, żeby znaleźć się w takim basenie. Kosztowało to raptem 200 zł za dobę dla dwóch osób, więc...
A lokalizacja jest fantastyczna. Mamy tutaj widok na Petronas Towers. Do Petronas Towers mamy, nie wiem, 5-6 minut piechotą. Część zdjęć kłamie, tak? Że część zdjęć jest nieaktualna, przez to, że Kuala Lumpur jest w budowie, cały czas to się tutaj buduje, więc widok sprzed 2 lat może być kompletnie nieaktualny. Jeden fajny basen, który wypatrzyłam, w komentarzach widziałam zdjęcia, że niestety Petronas Towers zostały zasłonięte przez wielką budowę.
No wszędzie się budują.
I to jest naprawdę, widzieliśmy
Dzisiaj jest sobota, tak, a oni tutaj pełną parą po prostu coś robią, tak. Tu jest kolejna budowa, kolejny budynek powstaje, tutaj jest jakaś przestrzeń, o, gdzie można by pewnie coś zbudować i nie zdziwiłbym się, gdybyśmy tutaj za rok przyjechali, a tutaj powstała jakaś kolejna wieża. Natalia w ręku trzyma mapy offline, dzięki którym tu się odnajdziemy w tym gąszczu, w tej dżungli, tej miejskiej dżungli, tak?
dżungli wieżowców.
No bo w sumie jak to inaczej nazwać? Gdzie by się nie rozejrzeć, to albo coś się buduje, albo już coś wyrosło.
Jest godzina 18 czasu malezyjskiego i idziemy na piechotę, dlatego że wszystko stoi i równie...
Idziemy na piechotę, tak.
No ale niewiele tutaj będziemy iść.
O, a tu się wyłania co?
Petronas Twin Tower.
Najsłynniejszy Twin Tower, czyli Petronas Tower. Kolejny dzień w Kuala Lumpur. Dzisiaj wybraliśmy się na wieżę widokową, a po wieży przyjechaliśmy do Batu Caves, które wyglądają tak. Namaste.
Do jaskini świątynnej prowadzą 272 schody, pomalowane na kolorowo. Jesteśmy w jaskini świątynnej, najbardziej znanej jaskini w kompleksie Batu Caves. Też jest ciekawa, bardzo ciekawa jest historia powstania tych jaskiń, dlatego że pod koniec XIX wieku zauważono, że wejście do jednej z jaskiń przypomina kształtem włócznię będącą atrybutem hinduskiego boga wojny Murugana i wybudowano tutaj świątynię poświęconą temu bogowi.
Po 20 minutach spacerkiem od Twin Tower doszliśmy na ulicę Jalan Alor. No i w sumie taki można powiedzieć, że znowu trafiliśmy do małego street foodowego raju, bo co tutaj się dzieje, to naprawdę się tutaj dużo dzieje. Jest tyle wpływów różnych kuchni, to się w głowie nie mieści. Mamy duriany, melony, ananasy, soki, co tam chcesz. Mamy sok z granata, mamy różne smaczne rzeczy smażone na głębokim tłuszczu. Co tam chcesz? Mamy też boczuś. No, wszystko co chcecie, to macie tutaj.
Yes.
Mamy też ryby do wyboru.
Im później się robi, tym więcej ludzi przychodzi.
Są też malezyjskie pancake'i. Chyba jakieś z orzechami. Wyglądają apetycznie. Ryby, skrzydełka, owoce morza. Szaszłykowy raj. Można naprawdę oszaleć. Tam były jakieś mięsa, tu są jakieś warzywka grillowane, kalafiory, pieczarki, grzybki, nie wiem, jakieś pak choje, jakieś bakłażany, tu jakieś są też grzybki. Wszystko, co tam tutaj sobie zapragniecie, oni zgrillują. Oni zrobią to pyszne. Nie?
No. Teraz patrzę, to
Wariactwo w tym Kuala Lumpur, jeśli chodzi o kulinaria.
no po prostu teraz żałujemy, że jesteśmy tylko 2 dni, bo chętnie byśmy tutaj zostali dłużej, żeby zjeść.
Jest tyle tutaj wpływów.
Tak, bo tak naprawdę jest kuchnia malajska, jest kuchnia chińska, bo tu jest bardzo duża mniejszość chińska i jest kuchnia indyjska. Oprócz tego też są wpływy tajskie, ale też jest dużo napływowych pracowników z krajów muzułmańskich. Więc tutaj mamy takie małe kraby z grilla. Na początku zastanawialiśmy się, jak je zjeść. Okazało się, że je się je w całości. No i są całkiem naprawdę dobre, są całkiem chrupiące. Już jednego zjadłam. Do tego mamy kilka sosików. Pycha. Tak, to są takie małe, to są takie długie i wąziutkie grzybki, które są grillowane.
I co?
A nie wiem, ja boczku nie wyczułam, ale zaraz jeszcze spróbuję i zobaczymy.
Ja wyczuwam boczek. Z drugiej strony jakby jakiś taki spieczony ser wyczuwam. Gdzieś tam dalej. Nie?
Ale bardzo ciekawy smak, warto spróbować, tak?
Ale ciekawe są, są ciekawe, nie?
Bo
Są ciekawe i warto takiego grzybka dziabnąć.